Cześć, siema, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Cytrus, a to jest pierwszy odcinek z mojej nowej serii. No jak widzicie, bierzemy dzisiaj na widły grę Mount & Blade, tylko że z dodatkiem z ogniem i z mieczem. Tak jak żeśmy grali przez jakiś czas właśnie Warbanda, tak i w tej grze nasza przygoda się pojawi. Grę sobie kupiłem tam na tej... Na przecenach był ostatnio na Steamie. Weźmiemy sobie, proszę ja was, oczywiście poziom łatwy, bo oczywiście mistrzem pewnie nie będę w tą grę. Mężczyzna, nie? Realistyczna nie ma wyjścia bez zapisu. Jaka będzie polityka pozwól wyjść z gry bez zapisu? Nie ma wyjścia bez zapisu. Okej. A także zaraz będziemy swoją postać kreować. W sumie tylko człowiek już się nie mogę doczekać grania. Damy może w siłę troszkę. A, wszystko damy tam. Żelazna skóra, czyli obrona, potem rzut, rzucanie granatami, ba, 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 ba. No tutaj właśnie w tym dodatku będzie troszeczkę więcej, wiecie o co chodzi. Jakiegoś tam różnego rodzaju no granatów, troszeczkę ognia, nie? Czyli te pistoleciki, nie pistoleciki. Czekajcie jeszcze chwileczkę. O, teraz powinno być ok. Dobra. Także tego trzeba będzie gdzieś tu zacząć. Tylko jeszcze strzelanie z konia. Czy ja tu będę mógł mieć łuk, żeby normalnie strzelać sobie z niego, to nie mam pojęcia niestety. Aha, żelazną skórę, no obrona to jest podstawa. Przed atakiem musisz mieć dobrą obronę. Potężny cios może. Rzucanie granatami, potężny naciąg, no to pewnie do łuku jest potrzebne. To my teraz tutaj weźmiemy... Na pewno jednoręczny będzie miecz czy coś. I broń palną. O, pyk. Okej. Dostosuję twarz. No dobra. Na pewno trzeba będzie broda sobie pierdyknąć. Zrobimy takiego... Jakby to powiedzieć, takiego kozaka bym chciał sobie zrobić, ale... Aha, tu jest od razu jakiś tam... Pokaż się, co ty masz tu. Ja chcę taką... Ni to kitkę, ni to co. O. Czekajcie, troszeczkę go postarzejemy. O, może nie aż tak, coś takiego. Czekaj, o, czekaj, coś już... Też nie, to jest, wygląda jak... Nie powiem co.
Kurde, jakby miał chu na czole, nie, nieważne. Dobra, także tego. Kurde. Serio nie wiem, jakiego by mu tu zrobić fryza. W końcu to jest ważne, jak mamy grać nim przez jakiś czas. Nie aż takiego kozaka. A może... Tylko brodę byśmy musieli zmienić na... Takiego kurczę felek zrobimy, nie wiem, zaraz. Au. Coś w tym stylu? Tylko jakby bardziej krzaczaste jakieś były. O, coś w tym... Dobra. Oj, szerokość twarzy, jej, aż tak to się tutaj nie chce bawić. Policzki, nie policzki. Aha, czy ma być taki trochę grubszy, czy przy kości? Kozaki były takie przy kości właśnie. Wysokość nosa. Aha, czy taki długi, czy króciutki. Dobra, tutaj akurat to wiecie. Szerokość twarzy, proporcje twarzy. Szczerze to tu jakichś dużych różnic to ja nie... Chociaż nie, no jakieś są minimalne, ale serio, aż tak to... Brwi ma troszkę takie. Szerokość skroni, o. Może coś w tym stylu, aż jak przesadziłem, o. Kształt brwi. O! Takiego Czyngis-Chana zrobić. O, chyba zrobię sobie głębokość. Chyba sobie zrobię Chińczyka. O, takiego zdziwionego troszkę. No. Położenie brwi. Kurde. A może i nie aż taki mieszany, wiecie? Jak głębokość oczu, szerokość oczu, policzki to... No, jak kształt nosa, rozmiar. Dobra, to już by było chyba na tyle, wydaje mi się. Dobra, gotowe. Podczas swojej tułaczki trafisz do małej kozackiej wioski. Kozacka wioska! Mała kozacka wioska! No skąd ja to wiedziałem, kurczę. Wiedziałem, że coś trzeba będzie zrobić z kozakiem. Zobacz, co się dzieje. O ja cię, witaj w Ogniem i Mieczem. Ten krótki samouczek pokaże ci pierwsze kroki w grze. Zacznij od podstaw. Używaj myszy do rozglądania się, klawisza, żeby podejść do ogrodzenia, żeby kontynuować. Bij, człowieku. Lewy przycisk myszy, możesz atakować. O. Dobrze, przejdźmy teraz do defensywy. Prawy przycisk myszy skutecznie. Dobra. A, to, że... Dobra, o, to. I to jest właśnie fajne w tym Warbanie, kurczę Felix, że można elegancko sobie powalczyć troszkę.
O ty kurczę, co będą walczyć? Trzeba im pomóc. Ty, mendo, mało. Dobra, jest. Może teraz do nas się przyłączą. Dzięki za pomoc, w dzisiejszych czasach bywa przydatna. Yeah, spoko. Co, można teraz z nim pogadać? Niekoniecznie, ale idziemy za nimi tutaj do tej bramy. Już mi się podoba, kurka felek, no, zarąbiście. Weź ten zderwy. U, pistolecik. No. Co jest? Przecież w kłódkę mam pierdyknąć, nie? No dawaj, dawaj. Cel do zniszczenia. No pamiętaj, rozwal kłódkę. No a co ja robię od dłuższego czasu? No przecież jak nic strzelam w kłódkę. No i coś czuję, że jak mi jakieś giwery porządnej nie dadzą, to... Chyba żeby tu gdzieś, kurde, celować. O, wow, jest. Dosiąść swojego wierzchowca. Dobra, ten będzie mój. Okej. Koniem to akurat ja umiem jeździć jak mało kto. I co teraz? Aha, wychodzimy. No dobra, prowadźcie. A, tak. Aż kurczę, nie nadążam tak, wiecie, szybko czytać, nie? Ale ogólnie wiem na razie, o co chodzi. Bardzo fajna niby fabułka. Wiedziałem, że coś z kozakiem trzeba będzie zrobić. Kurczę, i to mnie cieszy. Ja przynajmniej teraz ta postać pięknie wygląda. Ło, gdzie wy pojechaliście? Pięknie, pięknie, pięknie. Ta grafika, wszystko, kurde. Co prawda gra nie najnowsza, ale zarąbiste. Ła! Ale żem pieprznął. Stój, koniku. Ta jest. Kurczę, szkoda, że tak w ogóle nic gość nie warty w sumie, bo... No oczywiście tu jest ten, a ja... A, koniowi teraz pieprzyłem. Dobra, dobra.
A, w konia jakoś łatwo trafić. Pewnie, że mam dużo pytań. Pierwsze to, czy chcecie do mojej grupy? Widzę, że jeszcze dobry. Ruszyłam konia sprzęt przy ognisku, póki kolacja nie gotowa. Powiedz, jak tam się nazywam się Cytrus, wiadomo o co chodzi. Jestem z rodziny Klemorzen. I to księgarz słynnego hrabiego zakonu przez to się też przyjąłem jak mojego przodka. Nie mam miłości rozległych tytułów wysocki, służyłem gwardii kardynała Mazariniego. Świetność opinię trzymałem raz cieszę pojedynek D'Artagnana. O, porucznika muszkieterów królewskich. Dobra. Co w tych ziemiach? Nie lubię, kurczę, jak dużo czytać, ale wiem, że w tej grze jest bardzo to przydatne. Chmielnicki, tak jak musiał to się... No. Ach. Dobra, coś teraz jakieś zadanko będę musiał mieć. Czekaj, to on jest z nami w końcu? Zarządzanie mapą z dziennikiem. Chwila, teraz ja muszę wszystko ogarnąć, kurczę, to nie jest takie o. Mam broń, mam karabin lądowy, pięknie, szable, kule nawet mam. <clears throat> Dużo nie mam, ale zawsze coś mam. Teraz pytanie moje brzmi, jakiś rozmowa ze starostą, o. Zamorze, dobra, Zamorze musimy odwiedzić. A Zamorze jest tutaj, w porządku. <laughs> Także trzeba do starosty zagadać. Rozmawiaj ze starostą. Witaj pani, tam jestem tutejszym starostą. Powiedz mi, co się dzieje. Którzy szukają szczęścia na wojnie, potrzebne. Czy są we wsi... O właśnie. Jeśli zgadzasz, to pójdę na zgoda. Uuu, yeah! Chcę kupić jedzenie, zapasy, chcę kupić bydło. Nie dziękuję. Co tu się dzieje, mi powiedz. Pewnie, pewnie, ja, Michał, miejscowy sołtys. Michał, czyli Michał, nie? Jesteśmy Rosjanami, ale rządzi nam polska szlachta. Mówią, że car ruski chce <clears throat> nasze ziemię wziąć pod opiekę i wyrusza na wojnę z królem polskim. Teraz idzie z armią na Smoleńsk. O, ze Smoleńskiem to wiadomo, z czym się kojarzy Smoleńsk, nie tylko. Słyszałem też kozacki pułkownik Złota Ręko. Niedaleko swoimi wojskami się zatrzymał, wsiadł ludzi do wojska zaporoskiego. Aha. Zawsze znajdzie praca, wiesz, że szlachta oszukuje w armię wojską. Nie zostać wojska, którego Smoleńska, że wkrótce zaczniemy głodować.
Rozbójników trzeba. No. Dobra, na razie okej. To my teraz musimy zrobić. Mieszkańcom wsi Zamorze dokucza szajka bandytów. Starosta polecił ci unicestwić rozbójników, którzy obozują w sąsiednim lesie. W lesie, tak? Ja tu gdzieś widziałem jakiś... Kurde. Może tutaj gdzieś... Nie, to jest ten nasz, dobra. Tu są zbójnicy jacyś. O, a to sobie zatrzymać pewnie personel. Dawaj, bij się, a nie zaatakuj wroga tam. Ole giwera, ja się pierdykam. Uhu! Pięknie. Wiadomo, że nie trafię przez długi, długi czas. Szlachta. Znaczy ta szabla. O ty. No kurczę, to już powinno być trafione. Dawaj, gonić, gonić mnie. No tu chcę mieć celownik. No kurczę, wow! Nie, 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 nie! Jeszcze bym przegrał przez... Ej, pierwsze będę musiał się chyba troszeczkę nauczyć jednak obsługiwać bronią palną. A, poszło po tym. Gardę miał. Jednak nie ma to co szabla. Właśnie. Pięknie. Ostał mi się tylko jeden wojownik, no ale wiecie. Zawsze coś. Oczywiście bierzemy. Pyk, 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 pyk. Czapkę, na pewno czapkę sobie weźmiemy. Kulę wykonania słabego, no, no, no. Ciężar. Obrażeń, kłute. Chwila, dystansowe 71K. Celność, szybkość. Słabe mają te bronie, słabe. Kurpie. Uła.
A nawet ładniejsze w sumie. Chamska siermięga w nędznym stanie. Nic tam nie ma żadnego opancerzenia, a szkoda. Szybkość, ciężar, cięcie. Dobra, zostawimy sobie tutaj u góry, tak jak zawsze mam to w zwyczaju, jedzonko, a tam to się najwyżej sprzeda. I co? Teraz mamy pogadać, nie? Starosta czeka na ciebie, aby wręczyć nagrodę, czyli lecimy znowu do starosty. Tak jest. Ja w sprawie rozbójników. <laughs> Ale ja w tej czapce wyglądam, ludzie! Co ja dostałem? Doświadczenie, worek pszenicy, worek mąki z oleju, fajnie. Starczy się. Boją się jeździć do miasta, określone pełne towary byśmy... Że... Bo dobrze byśmy za nie zapłacili. Oczywiście się zgodzę. Jaki tu handel prowadzi, potrzebny mi handel, ja w sprawie towarów. Właśnie, są jacyś? Dobra, jeden był, ok. Odejść. Czyli musimy co tu przynieść? A w zasadzie, aha, czyli sól znaczy się. Dobra, lecimy do Smoleńska. Rzeczpospolita. Albo na razie lecimy tutaj do Rudnia. No jajo, sakiewka albo życie. Pewnie, że będziemy sobą walczyć. Mamy szansę. W tej czapce to kurde wyglądam jak, nie wiem, Papa Smurf. <laughs> A przynajmniej troszeczkę podobnie. No nie wiem, jak normalnie walić z tego karabinu. Gdzie są te rozbójniki? O, biegną tam sieroty. No teraz już bez najmniejszego... Ja bym z łuku go już zabił. Tak jest, bić! Obrót i bić szablon. Ciachać na prawo i lewo. Oczywiście. Zostaw go! Zostaw go! Ja go... A, ty mendo. Ty kurcze. Ty... Dobra. No, wszystko, wszystko. Ale zabił mi jednego.
Wiwat Rzeczpospolita!
Pewnie, że wiwat. Dobra, bierzemy to wszystko, sprzedamy i będzie elegancko. Mamy na razie talarów bardzo mało. Dobra, Rudnia. Są jacyś tutaj? Zwerbować ochotników. Dwóch ludzi chcieli zwerbować. Pięknie. Ale tu wydaje mi się, że w tej wersji Mount & Blade'a ładnie to jest wszystko, wiecie, graficznie, no w ogóle zarąbiste. No wiadomo, pierwsze włączenie i tak dalej. Jeden chcę tylko.
Jakbym u was coś sprzedał, byście kupili? Jak tracę? Aha, tutaj otrzymam, no, no, no. Ej, aha, to jest mąka, okej. Nie było tematu. Dobra, dobra, tutaj mąka, pszenica, także mam na razie co dać moim żołnierzom do jedzenia. Aczkolwiek mąki się nie je. Znaczy się oliw... Nie, je się, pije się. No dobra, no zawsze jest jakaś tam różnica. Suche mięso, suszone to długo wytrzyma. Okej. Kursk. Jedziemy do jakiejś Ponyry. Ale zasuwamy, ale tu. Ła, zobacz ochotników. Trzech chcę. Pięknie. I to ja rozumiem, czekajcie, pod P się ten awansowało, nie? Ochotnik z muszkietem, pyk. <clears throat> Dobra, już mniej więcej ogarniam, sofonowo lecimy. Traktat pokojowy. Królestwo Moskiewskie, Królestwo Szwecji zawierają pokój. Dobrze, na początku musi być pokój. Na ziemi. Zwerbuj ochotników. Nikt nie chce? O ty kurczę. Dobra, zobaczymy, czy w Smoleńsku jest do kupienia. Najpierw chodźmy do karczmy, może tam będzie ktoś. O właśnie, kogo można. Najemny halabarnik. Oczywiście na razie każde wojsko nam potrzebne. <laughs> Po co mi posuwamy że... Dobra, 25 denarów damy. Co, będziemy się bić? No zobaczymy. Pewnie, że tak. A, garda. No, uderz. A, do ściany i po tobie. A, dawaj ma normalnie łeb to jak grucha, już po nim. Pięknie. To ja rozumiem. Leżeć. Wygrałem denary, yeah. Ja bym się wsiadł do karczmy, jeśli można. I księgarz, u. Księgi, ale co to? Kurczę, strasznie drogie, ojej, to mnie w ogóle ani trochę nie stać. To ty jesteś Barbara, o. Czego się gapisz? Chcesz skoszać wałka? Boże, broń, dała mi się, że ma co. Jak cię zwą? Barbara z Nowogrodu, mieszkam tam całe życie, póki nie owdowiałem.
A, że walkę spytać o. Może będzie tego w naszej drużynie. Pierogi powiadasz, wydaje mi się, że więcej użytku będzie z ciebie w walce w kuchni. Dobra. 500 talarów poszło, ale mamy już tego. Jakiegoś, powiedzmy, wiecie, jak ja to mówię, bohatera, nie? Gość karczmi. Nogaj, o! Polują na mnie ludzie tatarskiego chana. Jeździłem 3 konie i w końcu ukryłem się tutaj. Chętnie przyjmę cię do oddziału, jeśli zgodzisz. Urodziłem się w siodle. Pamiętaj, że wolałbym jednak nie natknąć się na... Dobra. Dobra, bierz te... Mówię, trzeba bardzo... Właściciel karczmy. O kurczę, 1000 ja nie mam. Napijemy się jakiegoś tam winka. Odpoczniemy, wszystko tego, będzie fajnie, elegancko. Dobra, ale już wystarczy. Kto to jest? Wojewoda jakiś. Co tam mam do powiedzenia? Jestem Cytrus. Fiodor Obuchowicz. Masz jakieś zadanie? Uuu, jakiś czas temu wojewoda pożyczył ode mnie przyzwoitą sumkę pieniędzy w wysokości 3,5 tysiąca denarów. Obiecał zwrócić dług. Jednak czasu upłynęło i uda się niego dług. Piąta część w podzięce. Piąta? To jest około 700 około dostaniemy. Co ty na to? Mateusz z pewnością spotkasz mistrzu zamek w Łucku. Dobra, czyli... O, nie bij go! Łucko, idź na rynek towarami. Czy tu jest flaszka wódki? No, to nie będziemy rozpijać tutaj naszych tych kompanii. Skądś, kurde, muszę wziąć... Skądś muszę wziąć normalnie te... Centrum. Jeszcze raz pójdźmy do karczmy, już tutaj nikogo nie będzie. Księgarz i gość karczmy. Ale to dobra. Czyli musimy tak czy jak ogarnąć skądś sól i dostarczenie i ten zwrot długów. W Łucku, tak? Zamek Łuck.